Three, two, one, go!
Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Adam z firmy Auta Adam, a ja dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować kolejny samochód, który właśnie ląduje w naszej ofercie. A jest nim Ford Mondeo M K pięć w wersji sedan bądź liftback, ponieważ mamy tutaj tył otwierany razem z szybą, więc fachowo to powinien być liftback. Auto przede wszystkim sprowadzone z Niemiec z rocznika dwa tysiące piętnastego, wyposażone w bardzo fajną jednostkę diesla, jakim jest dwulitrowy diesel o mocy stu pięćdziesięciu koni, który, uwaga, jest połączony z manualną skrzynią biegów. Mamy tu wersję Titanium, czyli bardzo bogato wyposażoną. Samochód bezwypadkowy, co bardzo ważne, jest to duże, rodzinne, bezpieczne, a zarazem ekonomiczne auto, ponieważ spalanie na trasie na poziomie pięciu i pół do sześciu litrów jest bez żadnego problemu do osiągnięcia, a wokoło komina w mieście między sześć a siedem, e, jest to naprawdę, uważam, że bardzo dobry wynik. Przede wszystkim auto wyposażone bardzo dobrze, ponieważ z przodu mamy full LEDowe lampy z dynamicznymi kierunkowskazami. E, również mamy tutaj asystenta, e, świateł, czyli samochód sam nam zmienia światła z krótkich na długie po wjechaniu do miejscowości. E, również jak jedzie auto z naprzeciwka, również zmieni nam światła z długich na krótkie. Jak miniemy się z tym autem, z automatu nam skoczą długie. E, czujniki parkowania trzysta sześćdziesiąt, włącznie z asystentem parkowania, czyli samochód nam sam zaparkuje prostopadle, jak i równolegle. Podgrzewaną przednią szybę, czy choćby panoramiczny dach oraz wiele, wiele więcej, co zaraz Wam po prostu zaprezentuję. Na samochodzie mamy bardzo ładne szesnastocalowe aluminiowe felgi. Auto jest w fabrycznej powłoce lakierniczej, posiada oryginalnie przyciemnione szyby, chromowane listwy zdobiące ramy okien. Lakier utrzymany jest naprawdę rewelacyjnie, choć tutaj z tyłu na, e, zderzaku mamy tutaj takie trzy, można powiedzieć, e, wady tego lakieru, e, trzy jakieś takie delikatne, bardzo delikatne zarysowania, ale one są naprawdę bardzo mało widoczne, więc stwierdziłem, że po prostu lakierować tego nie będę. E, LEDowe światła z przodu, LEDowe światła z tyłu. Naprawdę bardzo ładna linia tego samochodu. Auto prezentuje się, uważam, że rewelacyjnie. Jest to naprawdę funkcjonalny samochód po prostu dzięki temu, że ten tył otwiera się nam razem z szybą. Tak auto nam się prezentuje naokoło. Halogeny u dołu zderzaka, przepiękny przód, przepiękny grill, tak zwany stylizowany na Astona Martina. Bardzo ładnie to wygląda. Zapraszam Was do środka. A w środku tak, przede wszystkim oryginalna przednia szyba, niewymieniana. E, lusterka, e, elektrycznie regulowane, elektrycznie składane, jak i podgrzewane i oczywiście z martwym, czujnikami martwego pola.
Keyless Go na każdej klamce. Fotel kierowcy jest elektrycznie regulowany z pamięciami ustawień. Tapicerka zarezerwowana tylko i wyłącznie dla wersji Titanium, utrzymana naprawdę bardzo dobrze. Kierownica trójramienna obszyta skórą, podgrzewana z multifunkcją z tempomatem. Czujnik deszczu, oczywiście czujnik zmierzchu. Duża ilość asystentów kierowcy znajduje się na pokładzie. Radio Sony, czyli mamy tutaj dużo lepsze nagłośnienie. Standardowe przyciski do panelu klimatyzacji, ale również możemy sobie to obsługiwać po prostu z, z pozycji ekranu, do, do, przyciskami do, <laughs> dotykowymi na ekranie, przepraszam bardzo. Kierownica jest podgrzewana, podgrzewane również są fotele. Mamy tutaj również ambientne podświetlenie, czyli możemy sobie zmieniać podświetlenie środka na przykład samochodu. Różne tryby, różne kolory oraz wiele więcej. Oczywiście radio nam się łączy po Bluetooth z telefonem, więc możemy odbierać i zakończać rozmowy z pozycji kierownicy. Manualna skrzynia biegów, tak jak już wspominałem, sześciobiegowa, miejsce na dwa cup holdery, pokaźny schowek otwierany dwuetapowo. Tutaj mamy bardzo fajną półeczkę na telefon, która jest przelotowa z każdej strony i jest taki patencik, ja bardzo często informuję o tym klientów, że po prostu kupuje się ładowareczkę indukcyjną, taką matę, albo podłącza pod gniazdo dwanaście woltów, albo co sprytniejsi po prostu łączą te kabelki w tunelu, żeby nie, nic nie było na wierzchu. Kładziemy tą matę tutaj i po wrzuceniu telefonu po prostu telefon z automatu się nam ładuje. Samościemniające się lusterko, oczywiście panoramiczny dach, który możemy odsłonić, przesłonić dowolnie, jakbyśmy chcieli, chociaż ja lubię jeździć na odsłoniętym dachu, dlatego również jest odsłonięty, żeby więcej światła nam wpadło po prostu do środka. Tapicerka drzwi z tyłu, mamy oczywiście oryginalnie przyciemnione szyby, ale również ktoś doposażył ten samochód w roletki, więc naprawdę bardzo fajnie. Z tyłu naprawdę ogrom miejsca, izofiksy, aby przewozić nasze pociechy jak najbardziej bezpiecznie, przelotówka na narty, dodatkowe podłokietnik dla osób siedzących z tyłu z miejscem na dwa cup holdery, nawiewy w tunelu środkowym, kanapa również podgrzewana z tyłu. Co bardzo ważne, mamy tutaj trzy, cztery gniazda dwanaście woltów i do tego mamy jedno gniazdo dwustutrzydziestowoltowe do stu pięćdziesięciu watów. Bardzo ładna, czytelna oraz nowoczesna deska rozdzielcza. Auto jest z piętnastego roku, a wszystko to prezentuje się jeszcze bardzo, ale to bardzo nowocześnie, jest bardzo proste w obsłudze, co bardzo ważne. Tylna klapa otwierana elektrycznie. Kolejna ważna rzecz, co już jest to rzadkością, auto jest również wyposażone w koło zapasowe, a po, po podwójnym naciśnięciu tego przycisku pięć, cztery, trzy, dwa, jeden ukaże się nam automatycznie, elektrycznie, przepraszam bardzo, wysuwany hak. Znowu wciskamy to dwa razy, zamykamy naszą klapę i wszystko się nam z automatu chowa oraz zamyka.
Tutaj oczywiście również roletka. <clears throat> Przepraszam bardzo, tapicerka drzwi. Środek jest utrzymany bardzo fajnie, czyściutki, pachnący, nieponiszczony. <clears throat> I tak to ten samochód się nam po prostu prezentuje. Naprawdę bardzo fajny egzemplarz, przede wszystkim bezwypadkowy, z fajnym jeszcze przebiegiem, duże, rodzinne oraz bezpieczne auto. Zachęcam oczywiście do sekcji komentarzy i oczywiście zapraszam Was do kontaktu telefonicznego pięćset osiemset dwadzieścia osiemset czterdzieści pięć, również przez WhatsApp, jak i do odwiedzenia mojej strony firmowej w w w kropka autoadama kropka p l i oczywiście zachęcam, ten samochód również znajdziesz na w w w kropka autoadam kropka autoplac kropka p l, gdzie również Ciebie serdecznie tam zapraszam, abyś poszukiwał swój wymarzone auto, e, dokładnie na tym portalu. No i oczywiście, jeżeli masz swój samochód na sprzedaż, abyś wystawił również tam, ponieważ możesz to zrobić za okrągłe zero złotych, a jest tam już naprawdę nas bardzo, ale to bardzo dużo. Gonimy Otomoto i to dosyć szybko. Także dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że prezentacja Wam się podobała, pomogła w podjęciu decyzji o odwiedzeniu naszej firmy. No i oczywiście zachęcam do zakupu tego oto pięknego Mondeo. Pozdrawiam, do zobaczenia, cześć.